Dzień dobry, kochani. Przed nami VAT. Cena netto i cena brutto. Może zacznijmy od tego, co to w ogóle jest ten VAT. Definicję każdy sobie może przeczytać w internecie, ale ja to powiem takim prostym językiem. VAT płaci każdy z Was, który kupuje produkty w sklepie lub korzysta z usług, takich jak kosmetyczka, fryzjer i tak dalej. Co się dzieje z tym VAT-em? VAT jest to danina, którą musimy zapłacić do Skarbu Państwa. Jeżeli kupujemy chleb, to cena chleba składa się z dwóch rzeczy. Z ceny netto i z VAT-u. Połączenie tych dwóch cen daje nam cenę brutto. Co się dzieje z VAT-em? VAT wędruje do Urzędu Skarbowego. Co Urząd Skarbowy z tym robi? Urząd Skarbowy przekazuje do Skarbu Państwa. Natomiast cena netto wędruje do właściciela sklepu. Ot cała tajemnica tego naszego VAT-u. No dobrze, jak już wiemy, co to takiego VAT, co to takiego cena netto, co to takiego cena brutto, to jak spamiętać, co to netto, co to brutto? Ojej, no tak, no każdy powie, przecież to takie proste, netto to po prostu 100% wartości naszego towaru. No okazuje się, że jednak nie takie proste, żeby to zapamiętać. Może pomoże Wam w tym pewne zdanie. Netto nawet to spoko cena. Brutto bardzo dużo ten towar kosztuje. Ok, jeżeli znajdziesz inny sposób, to super. No, ja znalazłam tylko taki. Ok, koniec mojej gadaniny, przystępujemy do zadań. Pierwsze zadanie za chwilę pojawi się na ekranie. Zapoznaj się z tym zadaniem, a następnie wspólnie spróbujemy je rozwiązać. Ok, jak już zdążyłeś zauważyć lub zdążyłaś, mamy do czynienia z ceną netto naszego komputera, która w zadaniu wynosi 3000 zł. Czyli cena netto komputera to 3000 zł.
Jaki będzie nasz cel? Naszym celem jest obliczyć cenę brutto naszego komputera. Ok, więc w tym celu zapytam się, czy pamiętasz, jaki był VAT nałożony na komputer? Tak, jest to 23%. Zapiszmy ten fakt. 23. Co dalej mamy zrobić? Dalej będziemy korzystali z proporcji. Jeżeli nie wiesz, co to takiego, to myślę, że za chwilę troszeczkę Ci rozjaśnię tą całą kwestię proporcji. Co robimy? Po pierwsze, <clears throat> nie wiemy, ile wynosi VAT. Wiemy, że cena netto to 3000 zł. Układamy proporcje. 3000 zł odpowiada 100%. 23%, czyli stawka VAT, umieszczona jest pod procentami. 23%. Pod liczbą 3000 umieścimy sobie x, czyli niewiadomą stawkę VAT. X. Czyli muszę pomnożyć liczby, które stoją naprzeciwko siebie, czyli 23 razy 3000. Zapiszę to w takiej formie. 3000 razy 23%. Kreska ułamkowa oznacza znak dzielenia, więc od razu wykonam dzielenie, żeby było łatwiej, przez liczbę, która stoi naprzeciwko po przekątnej naszej niewiadomej x, czyli podzielę przez 100 i dopisuję znaczek procent. To wszystko będzie się równało mojej niewiadomej x. Na początek skrócę sobie znaczek procent, bo mogę. Skracamy 3100 przez 100. 1. 30. Zostało mi do wykonania mnożenie 30 razy 23. Wynikiem 30 razy 23 jest liczba 690. Co to jest takiego te 690? Oczywiście jest to nasz VAT, czyli 690.
Ok, czyli już wiemy, że cena netto naszego komputera, czyli nie taka, która jest w sklepie, netto wynosi 3000, do tego mam VAT 690 zł. Wiemy, gdzie on idzie. Czyli my, użytkownicy, musimy ile zapłacić? Dokładnie tak. 3000 zł plus 690 zł. Razem mój komputer w sklepie będzie kosztował 3690 zł. 3690 zł. Oczywiście musimy jeszcze uzupełnić, jaki to jest procent mojej ceny netto. Jest to, tak jest, 123%. Czas na drugie zadanie. Ok, kochani. Mam nadzieję, że zapamiętaliście lub sobie przepisaliście to zadanie, więc przystępujemy do dzieła. W zadaniu była mowa o bananach. Czy pamiętacie, jaka tam była podana cena? Netto czy brutto? Tak, macie rację. Była to cena brutto tym razem. Czyli wynosiła dokładnie 4,83 zł. 4,83 zł. Okej. A czy ktoś z Was pamięta, jaka była stawka VAT? Tak, macie rację. Było to 5%. Czyli stawka VAT to 5%. Ok, a jakie było pytanie? Tak, pytaliśmy się o to, jaka jest cena netto. Ok, czyli jeżeli ktoś się pyta o cenę netto, to ja nie będę mu liczyła, jaka jest kwota VAT, tylko od razu mu policzę, jaka jest cena netto. Dlatego też cenę netto przyjmę jako X. Jeżeli już mam cenę netto i mam jedną z tych rzeczy, czyli tym razem jest to cena brutto, to mogę przystąpić do ułożenia oczywiście mojej proporcji. X to 100%, informacja z ceny netto i informacja teraz z ceny brutto. A, o jednym zapomniałam. Przecież ja tu nic nie wpisałam. Zastanowię się, co ja tu mam wpisać. Oczywiście każdy z Was już pamięta, że cena brutto jest to cena netto plus VAT, co daje nam razem 105%.
105%. Ok, teraz już wszystko mam. Jedziemy dalej. Czyli 4,83 to 105%. Co dalej robimy? Oczywiście proporcje. Czyli zaczynamy od x. X równa się kreska ułamkowa. W liczniku umieszczamy liczby, które znajdują się po przekątnej naprzeciwko siebie, czyli 4,83 przemnażamy razy jego kumpla, czyli 100%. Co ma się znaleźć w mianowniku? Oczywiście to, co jest naprzeciwko naszego x-a. Po przekątnej oczywiście, czyli 105%. Standardowo pozbywam się procentów, znaczka procent. Ale to jest trudna rzecz do wykonania. Użyjemy kalkulatora. Spauzujcie, wyliczcie, bo ja za chwilę napiszę wynik. Ok, myślę, że już sobie policzyliście, więc wynikiem jest liczba 4,6. Ale mamy do czynienia ze złotówkami, dlatego musimy napisać dwa miejsca po przecinku, czyli dokładamy sobie 0 i na końcu zły. Co wyliczyliśmy? Oczywiście cenę netto naszych bananów. Cena netto to 4,60. Super! Słuchajcie, mogę jeszcze odpowiedzieć na pytanie dodatkowe. Jaka jest kwota VAT? Czyli co odprowadzić musimy do Urzędu Skarbowego? Różnicę między ceną brutto a ceną netto. Jak widzimy, jest to 4,83 odjąć 4,60, dostajemy 23 grosze. Czyli kupując w sklepie kilo bananów za 4,83, państwo wzbogaci się o 23 grosze. Myślę, że już teraz wiecie, o co chodzi z tym VAT i że każde zadanie będzie dla Was chociaż troszeczkę łatwiejsze do wykonania. Dziękuję za uwagę. Do widzenia.